Skąd Państwo przyjechaliście?
Przyjechaliśmy z Krakowa po to, żeby oddać ostatni hołd Ojcu Świętemu papieżowi Franciszkowi.
Jakie Państwa emocje towarzyszą, będąc tutaj?
No, <laughs> zawsze to zgromadzenie osób tutaj przy takich okazjach jest ciekawym doświadczeniem, szczególnie dla młodych, którzy są pierwszy raz. My, starsze pokolenie, byliśmy tutaj, kiedy był nasz Ojciec Święty, kiedy przyjeżdżaliśmy, pielgrzymowaliśmy, a potem na jego pogrzebie, na jego beatyfikacji, kanonizacji, więc jest to dla nas jakby znana sytuacja. Atmosfera jest podniosła, jednocześnie taka wspólnotowa, bo przybywa młodzież, przybywają osoby z całego świata, więc dla młodych to też jest piękne doświadczenie.
Co Państwo czujecie tutaj, będąc na placu Świętego Piotra na pogrzebie papieża Franciszka?
No, jesteśmy bardzo podnieceni, bo jest to wiekopomna chwila i chcemy ją jak najbardziej zapamiętać, jak najlepiej. Bardzo dużo Polaków, tak naprawdę czujemy się jak w Polsce, jak u siebie.